Uuu, nowa szkoła i nowy ja. Muszę iść do szkoły. O, co tam jest? Helikopter? <coughs> Uwaga. O nie, zapomniałem. Przez pasy przeszłem. Czekaj, wrócę się. Nic nie jedzie? Nic. To mogę sobie bezpiecznie przechodzić. O, nowa szkoła. Co tu mamy? Hmm. Aha, okej. Okay. A, jak się boję tam wchodzić. Dobra, jest jakaś szkoła. Co tu jest? Przyjechałem do szkoły na lekcję. Tu jest jakiś... Nie wiem, co to jest. Tu jest ławka nauczycielów. Yy, tu jest jakaś ciasteczkowa lekcja. O, cicho. Magazyn jest. Nie, to jest satnia. Tu jest na pewno satnia. Nie, co to jest? Co tak dużo tego? Dobra. O, tu jest ten. Można sobie coś kupić do jedzenia. Mhm. Co to jest? Toa- toaleta. Chętnie bym skorzystał. Opa. Dobra. Okej. Okay. Piętro do góry jest. Ładny widok na szkołę. Ja na matematykę idę. Muzyka, e, biblioteka, e, historia, e, match. Czekajcie. Matematyka, okej. Puk, puk. O, jestem pierwszy. A, zobaczymy, co tam jest. Wyciągnę sobie plecak. Ja sobie usiądę tu. O, o tu jest jakieś działania są. Y, y, dwa dodać dwa. A tu co to jest? Y, dwa dodać dwa i razy dwa. dwa dodać dwa to cztery i cztery razy dwa to osiem. Ósemka. Y, pięć dodać pięć, dziesięć. A to co? pięć, trzy, tyle, tyle. Dodać tyle. I jeszcze razy zero.
No, wpisałem jakąś tamkolwiek liczbę. Se przepiszę to do tego, do książki. Yy. Przepiszę se to. A jeszcze razy. Gdzie tu jest tak razy? Dobra, razy dwa równa się osiem, pięć dodać pięć równa się dziesięć i tu dodać tu, tu równa się okej. No. Lekcja przepisana. Można sobie zabrać plecak. E, mój plecak jest taki fajny, że trzeba trochę poczekać, jak go chcę zabrać. Dobra, lekcja przepisana. Przepraszam za spóźnienie, do widzenia. E, kolejny przedmiot to plastyka. Geografia. Geografia. Czemu tu jest po angielsku? French. Francuski. Ja chcę historię. Gdzie jest historia? Albo polski. Dobra, historia. Tu jest. E. O, są jacyś ten. To, to, to. Siema. Luwa. Jestem nowy, do widzenia. Yy, przepraszam, do widzenia. Dobra, oddaję. Bo, bo do... Nie chcę dostawać na, na jedynki. Ja nie chcę dostać jedynki. Proszę pana! Proszę pana, przestań pan. Ja nie dostaję jedynki. Nie ma tak. Już oddaję to. Dobra, niech już będzie. Dwójkę dostałem. Dobra. Nie, nie. Co pan robi? Proszę mnie nie zapisywać. Czemu dwójka za zabranie kosy? Dobra, ja to przepisuję. Y.
Dobra, do widzenia. Coś muszę z tym zrobić, bo to mi się nie podoba, że tak długo trzeba to robić. Pięć godzin później. O, ile można to ten rąbać. Dobra. Kolejny to chcę polski. Wow. A to co? Yeah! Geno... Nie, ja nie chcę iść na genofor. Informatyka ja chcę. Tutaj co jest? Muzyka i biblioteka. Zobaczymy kolejne piętro. O, jakbym tam chciał iść. Eee. Drrr, drrr. O, przerwa jest. Dobra, idziemy sobie na dwór z kolegami pobawić. Jest przerwa. Tylko ile przerwa teraz trwa? Idziemy sem, chyba na dół trzeba. Jest tu jakieś boisko czy podwórze jakieś? Ja chcę na podwórko. Albo na boisko. Ja chcę iść. Ech. Jest chyba. To to takie podwórze? A to nie ma tu boiska? Ja chcę na boisko iść. Pierwszy raz jestem. A tu co? O, co to jest? Ale ja nie wiem, muszę tą szkołę zwiedzić. Tam jest basen? Jej, basen jest! Wow, ale głęboko. Ej, basen jest w szkole. Ja chcę sobie wejść na tego, na skocznię. <clears throat> Na tą wysoką. O, nawet szklany jest. Uwaga, uwaga, siu! Ła, basen. O, dobra, dobra. Jest przerwa, mogę chyba na basen sobie wejść. Dobra, tu mogę sobie melodię puścić w ogóle jaką. Tu się w ogóle noc robi. Ja chcę w tej szkole noc stać. Jak chcecie, jak zostawicie pięć łapek w górę, to robię e, noc, noc w szkole. Noc w szkole sobie zrobię. E, <clears throat> noc w szkole. Nie, nie mogę z dużej, zapomniałem. Dobra. Robimy potem za pięć łapek w górę, noc w szkole robimy. Ale jak widziałem, to tu powinno być gdzieś po...
Boisko! Ej, tu nie ma boiska, w ogóle z tej szkoły nie da się uciec. A nie, da się uciec przez tamte drzwi. W ogóle co tu jest? Tu jest jakiś ten, da się tu przejść? Jaka to szkoła? Czemu tu nie ma boiska? Czekaj, mogę tu przejść. Ja chcę boisko! Powinno być tu boisko takie. No nie. Gdzie jest boisko? Trr, trr, kolejny dzwonek na lekcję. Ja sobie pootwieram drzwi. Dobra, idziemy do góry. Gdzie jest, gdzie jest ten do góry? E, w ogóle butów nie przebrałem. <coughs> A w ogóle co tu są? I C T. I C T to informatyka chyba. To, to, I C T to I C T. Informatyka. Co tu pani ma? Ja chyba się wkradnę i sobie ocenkę poprawię. Dobra. E, gdzie jest Minecraft? Na którym komputerach jest Minecraft? E, Minecraft na, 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 na tym jest, na tym, na tym i chyba na tym. Ja tu zawsze tu. Dobra, przełączamy się na Minecrafta. Me inny e c r f. O. Ej, ej! Krzysiu! Ej! Ej, chłopaki! Ej! Czekajcie, ja mam drewno! dwadzieścia go minut później. A, ja już się zmęczyłem. To ja idę, nara. A, co tu może być dalej? Biologia. Oj, to ja jej nie chcę. Muzyka znowu? A tu powinna być jazma. Religia. Idę na religię. Siema. Proszę księdza. Ja jestem na religii. O co tu chodzi? Dobra, religia jest nudna. Idę stąd. O, tu coś przegapiłem. German, ale ja cały czas szukam y, polskiego, język polski. Gdzie jest? Ja chcę na język polski. Art, Spanish. A nie, ja przebrałem buty. Ja mam ten. Buty jakieś fajne. Ale z tymi butami byłem na dworze. <coughs> Jest biblioteka. Jest jakaś ciekawa książka? Nie ma. Dlaczego? Dobra, e. Matematyka, to już byłem.
Idziemy z tej szkoły. Gdzie tu się schodzi? Czekajcie. Ja chcę na dach wejść. Tam była gdzieś drabina. Ja chcę na dach, tutaj. Zaraz zobaczymy, co tam jest na dachu. O, co to jest? Lecimy. Odpalać silnik. Tu leci. Nie, dawać. Wystartować. Dawać. Lecę zaraz, zaraz zlecę tam na dół. Zaraz tam polecę. Jej! Żartowałem, bym zginął. Co tu jest? Zaraz tą szkołę zwiedzimy. To tutaj na serio nie ma boiska. <clears throat> Tutaj nie ma boiska. Nie ma boiska. Na tej szkole nie. Lej, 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 lej. Jak chcecie, to jakąś inną mapkę sobie wgramy. Test i zrobimy tą noc w szkole. Uwaga. A nie, jest boisko, patrzcie, boisko znalazłem. To gdzie jest to boisko? Jej, boisko jest. Jest tu jakieś drzewo? Dobra, skoczymy sobie na drzewo, nic się nie stanie. Ła! Oła, ła, coś się stało, dobra. Skręciłem sobie, ale zaraz mi przejdzie. Eee, dobra, przeszło mi. Gdzie jest piłka? Ja stoję na bramce. A, masz, a. Ło, ło, ło. A! Faul, faul. O, karny. Łecza! Fio, grać samemu. Dlaczego jeszcze w tej szkole nic nie ma? jeden zero. Wow. No, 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 no. To zrobimy noc w szkole. Dobra. O, sala gimnastyczna. Tu też jest boisko. Dobra, będzie noc w szkole. Uwaga. Dobra. <clears throat> Zaraz się zrobi ciemno. Musimy sobie jakąś kampę znaleźć. <clears throat> Gdzieś, żeby, żeby się schować, bo już się robi ciemno i zaraz tu nauczyciele będą sprzątać, jakaś sprzątacka. W bibliotece się schowamy.
O, chyba pani już sprzątaczki nie ma. Dobra, zaczynamy noc w szkole. Już jest ciemno. <clears throat> Zobaczymy jeszcze. Mm. Poznamy tą szkołę. Zniszczymy komputery. Ja mogę ukradnąć komputer. Ej, mogę ukradnąć komputer. Zniszczę komputer. W sumie na którym był Minecraft? Na tym był i na tym środkowym był. <clears throat> Gram sobie trochę. O, tu mogę sobie... Dobra, pogramy się jeszcze. Ala, piu, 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 piu. Oj, dobra. Dobra, wychodzimy. Matma. <clears throat> Historia. Poczekajcie chwilę. Historia. Gdzie była historia? Ja chcę historię. Ukradnę tam to. O nie, tam są drzwi otwarte. Uciekam. Tam może ktoś był. Pani Woźna czy ktoś. Dobra, uciekamy. <clears throat> Chyba na drugim piętrze była ma historia. Tak, będzie. Historia. Wow. Moje, moje, moje. A gdzie są strzały? Moje, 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 moje. Ja chcę strzały, powiedziałem. Strzały. Gdzie są strzały? Ech. Muszę znaleźć strzały do łuku. Ech. Ech. Nie ma strzał? Kurde, strzału nie ma. Wow, mam ubranko. Hej. To, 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 to. Wow. Gdzie to był basen? Mam to. Siup.
Nie znam tej szkoły jeszcze. Ta szkoła jest jakaś, nie wiem, dziwna. A idę se do, do szkoły. Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Halo? No siema, Kamil. No elo, co tam? To wiesz, co się stało? Co? E, to szkoła, co teraz tam jesteś? Nie? Mhm, mów dalej. No, y, ta szkoła jest nudna. Kiedyś też tam byłem w tej szkole, ale ona jest nudna. Aha, no okej, właśnie ja też tak mówiłem o tej szkole, że jest nudna. No, no to właśnie wróć do tej szkoły w Wójcinie. Y, jutro może już będziesz w tej szkole w Wójcinie, bo jeszcze y, dzisiaj się nie było w tej szkole, może będziesz. No dobra. No to jutro będę w tej szkole, dobra? No dobra, to pa. No elo. A. No dobra, to wracamy do tej szkoły w Wójcinie. Bo wczoraj, dzisiaj mnie nie było w tej szkole. No bo byłem w tej, to ale wracam już chyba do tamtej, bo tutaj nie wiem. Tam mam kolegów, a tutaj nawet nikogo nie ma, no. Dobra, wracamy. I tak samo kończymy. No to papa, jeżeli wam się spodobało, to... No to zapraszam na kolejne mapki. Za pięć łapek w górę będzie... Wgram sobie jakąś kolejną mapkę, ale nie szkoła, tylko jakąś inną. To pa. Nara.